No siema.
Siema, siema.
Ja już włączyłem nagrywanie.
Dobra. To co, kupuję ci V I P-a, tak jak obiecałem, tak robię.
No. O, widzę Fejdiego na spawnie. Ej, ale to, to jest sezon jego anarchia.
No.
A, ale still, to są rapy. Czyli i tak lepsze.
No. Cześć, skopiuję sobie twój nick, żeby nic nie pisać źle.
Hm. My próbujemy wypić topkę kasy. O, mam V I P-a.
Masz?
Ta.
No i Sigma.
Dobra, dzięki, Olix.
Spoko.
Kto to jest na wojsie?
Idź do, idź do nich, idź do nich, idź do Fejdiego, idź do Fejdiego
Filip, on się Czterech! Czterech!
Aż tak dużo? Jest ich aż tak długo?
Czterech!
No, idź do nich na voice connect.
cztery.
Daj mi miecz, daj mi miecz!
Ej, laga mam. Zlagowało mnie.
Gdzie? Gdzie?
Ja zginąłem, bo mi zlagowało.
No, jeszcze
On się biją, O, Squeak to znowu, ja się knokam cię.
Chłopaki, dostanę donate'a.
Od kogo?
Nie wiem, na wojsie mi mówią, że dadzą mi donate'a.
Mordy jest na tym. Nie słyszę, co mówię.
Piterku, czemu ty się do diamentów kopiesz?
Skąd ty wiesz? Skąd wiesz, że się kopię do diamentów? Kurde, jaki donate, co jest? Ale donate, dzięki. Przyda się. Dostałem dziewięć diaksów! Dostałem dziewięć diaksów i dziewięć żelaza. Donate.
Tam są, tam są, tam są. tam są, tam są.
To jest dużo, Mamy trzech chłopów.
Jupi, Bigo!
Ej, piszcie, piszcie na klanowym,
E, każdy pisze na klanowym.
Że w wiosce trzech typów diaks.
Ej, bluzka, bluzka jest najpierw, bluzka jest najpierw. Plecy, Jupi, plecy, Goofy!
I z kolegami moimi.
Nie ma.
Zabiliście?
Chodźcie tu.
Tak, masz, masz, masz.
Dobra,
Do, do kogo się mogę tepać na zrzut? Do kogo się mogę tepać na zrzut?
Ej, sos, ej, sos na pan porobił tego
My zabijamy
A gdzie zabijacie typów?
E, No w wiosce.
Uciekli.
Lecisz w dek, ja z nim na wojsie rozmawiałem.
Tego, tego po lewo, Jupi, tego po lewo!
Do kogo się mogę na zrzut tepać?
Ale-
To dostałem, to dostałem cztery pak.
E, od nas, od nas.
Ja, to jestem ja. Do kogo się mogę na zrzut tepnąć?
Co? O, o!
Pomóż!
Dobra, pomagam już.
Jemref, jemrefa. Zabiłem, zabiłem.
Pomóż się do serca.
Nawalam go, nawalam go.
Macie z serce już. Masz serce?
Mamy dużo złota, stak złota mam.
Mogę serce? Mogę serce?
Czekaj, czekaj, nie, nie zebrałem chyba. No nie zebrałem, nie zebrałem.
Ale mam name tag. Ej, on przez łeby przychodzi!
Ja padnę jak ktoś zaraz, czy nie?
No i tak zabijecie go.
Wiesz co chodzi?
On przez łeby.
Kurwa, do kogo się mogę tepnąć na tym zrzucie walonym?
Nie, my nie jesteśmy na zrzucie.
Do mnie tepaj, S Q N, do mnie
Zabiłem.
Okej.
Dawaj, dawaj. Zabijesz Loa ma.
Ej, Zanak zabiłeś czy nie?
A, zabiłem, ale kolega złapał itemy.
Muruję.
Mogę.
Mogę tutaj bić, tu.
Ej, złapał itemy z tego.
Ja nawalam, nawalam go. Biję go.
Czekaj.
Zabijam.
Zabiliście? Nice, brawo.
Tak, zabiłem go.
Filip, on cię Filipa na mojego psa.
Ej, typy, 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 tu są typy, tu jest.
Idę, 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 idę.
Filipon, dawaj te itemy.
Tepaj a, do czteropak Harnadito. Napiszę ci kropkę na czacie.
Czteropak. Ha, harda.
Cztery, cztery cyfra oczywiście. Pak Harnadito.
Dobra.
Już wiem, już wiem.
Piterku, pokażę ci farmę trzciny nasze.
Już wiem, jak to zrobię.
Ja muszę w ogóle ściany z poliszowanego ametystu.
Ten casting.
Dobra, chodź, robimy ten enchanting. Trzeba
Ej, komu coś wolno?
E,
Mi.
Węgiel po angielsku. Kol czy co?
To naprawiłem.
Lecą wszystkie?
Te pająk... Nie, one stoją w miejscu. Bo tutaj są to kratki pojedyncze, gdzie woda nie dopływa.
No to weź tam rozlej wodę po prostu.
Nie,
Ja mogę wam to naprawić.
Ej, wiem, że się bijemy i w ogóle prawie wzdychamy, ale jaka ma być podłoga w naszej bazie?
No ja robię.
Mam do dyspozycji liście dżunglowe.
Rozstaw.
Dobra, patrzcie na tą tabliczkę. Patrzcie na tą tabliczkę.
Ja chcę nazwisko jajka.
Ej, kto, ktoś chce ze mną do cave'a, tepa.
Ej, patrzcie to. Patrzcie na tabliczkę, jaka ładna.
Psych.
Ej,
Nie rozwalaj tego!
Kurwa, kto wylał tą wodę?
Oni się wystraszą, oni się wystra...
Tego.
No ty...
No i
Będę pokorny, będę pokorny, będę pokorny, będę pokorny. Nie, proszę Jupi. Nie, proszę Jupi, nie.
Co zrobiłem? Tak żeby potem nie było jakiejś spekulacji. To było wszystko na X-ray, jak coś.
Dobra chłopaki, tu będzie enchant.
No Jupi! Ty no jesteś debil.
S?
Debil, fucking fuck.
Jak tam progres? Ale mi się wydaje, że już mam wystarczająco akcji na odcinek.
Jupi, Patrz jaki
Jupi, patrz, Jupi, zasoby, zasoby.
Jupi, patrz jaki progres.
<laughs> Ej, dobra, ej, zarąbiście to wygląda. Szkoda, że ktoś to rozwali.
Tylko pająki nie lecą, bo Piotrek gdzieś poszedł. I naprawiłem tutaj ten.
Wiesz, kto robił to?
Pewnie ty,
Ja
Patryk tego nie robił, Patryk to gej.
bo ty mówisz.
jak to?
Jupi, i naprawiłem... Jupi, naprawiłem przelot w ekspiarce, żeby wszystko zbierać.
Mm, fajnie.
Anarchii G G.
Co ty, nie.
No,
Bo to jest Rapy G G teraz.
Ej, zaryzykować na spodnie? Z- zaryzykować na spodnie Unbreaking trzy, żeby siadło?
Nie.
Tak. Tak.
Nie.
Protection trzy, Unbreaking trzy. Git dalej jest. Nawet git, moim zdaniem.
Debil.
Ale jest dobrze. Prot cztery, Prot cztery buty, S.
Bijemy go.
Jak on jesteś
Ja się mówi i tyle.
Bagio by telepał.
Ej, do Goofy, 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 chodź na bok, chodź na bok, chodź na
Przed siebie kopię. Ej, słyszę zombiaków, chyba spawner.
Ja zabijam.
Tak, Jupi, za tobą masz spawner. Po prawo.
Fajnie. A ja się po prostu kopię do przodu i tyle.
Po prawo masz spawner.
No spoko. Ale zlutowany? Hmm.
Nie.
Nie wiadomo w sumie.
Poczekaj. Nie, nie, nie. Raczej nie.
Jezu, ja mam tu... Nie, jeśli teraz się skopię w dół i to będzie miedź i pójdę tak. I jeśli znajdę miedź, to się boję, że ja mam X-raya jakiegoś.
Peterku ma bana.
Zawieść.
Której ty zamierzasz grać?
A do której mogę?
Ja ci pozwalam grać jeszcze pięć minut.
Nie.
Miecz, idź tam szybko, o to, to Prikil był, Jupi, proszę.
Dobra, Sharpness trzy biorę miecz.
Szybko, poradzicie sobie.
Znaczy, no. Dobra, iść.
Idź!
Nawalacie się? Ja mam homa.
Tak. Idź, idź.
Idę, idę.
Macie kiedyś taki tragiczny, czemu cię nie było w tym trapie?
Jupi! No bo zginę.
Gdzie jest?
No ty debilu! Wszystko straciłem. Jakim cudem on jest Nede?
Kurde. On ginie! Jego...
No wiem, bo on jest tragiczny.
Czekaj, on się zabudował, ja mogę go rozkopać.
Bij go już.
On tu idzie, on tu jest. Ja ginę.
Jakim cudem Nede?
No chodźcie, nawal... No... Kaszkiet, pójdziesz, żebym tu przyszedł.
Jupi, ich jest dwóch. Ej, dobra, zabijecie go, dwadzieścia serc ma. Ile ma refów muszę zobaczyć.
Ja mam, ja mam dwa refy, ja mam dwa refy. Ja dropnę.
A on ile ma? Ja zobaczę, ile on ma refów. On refów nie ma chyba, bo on nie je, on nic nie je. Jupi tarczę, weź Jupi tarczę, Jupi tarczę.
Nie mam tarczy.
Bij go cztery.
Ja zginę.
Jedz,
Ja zginę. Zrzucaj. No nie, mam kratkę. No ja zginę. No i straciłem wszystkie itemy, które zbieram godzinę. No dziękuję wam. Naprawdę.